Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, bejott z tej strony. Dzisiaj taki luźniejszy odcinek popołudniowy, dlatego że po południu faza pucharowa Ekstraklasy Games, także też jeszcze pojawi się pewnie odcinek związany z podsumowaniem wczorajszej fazy grupowej, ale to tak jak mówię, dziś, ale w późniejszych godzinach. Natomiast przechodząc do newsów, a potem do pika, party pika, ale najpierw newsy, newsiki i mamy, słuchajcie, dosyć ciekawą informację związaną z drużyną tygodnia, która nadchodzi. Ma być tam Gejoro, ma być Donnarumma, mają też być zawodnicy przede wszystkim, którzy będą mieć podwójny playstyle. I prawdopodobnie po pierwsze taka zmiana, skoro się pojawi, no to sprawi, że już każda kolejna drużyna tygodnia też będzie zawierać zawodników, którzy mają podwójny playstyle, także idziemy w tę stronę. No myślę, że na plus na pewno pod kątem grywalności danych kart. Natomiast pytanie, czy <laughs> te karty z Team of the Week dojadą do poziomu takiego, że większa ich część będzie grywalna, a nie pojedyncze przypadki, tak jak w ostatniej drużynie tygodnia Vinicius. A druga kwestia jest taka, że nawet przyjmując, że te karty zaczną mieć jakąś wartość większą niż aktualnie, no to wiemy, że w stosunku do FIFA 23 te informy wyszły z paczek, które były w Championsach. No to może EA zamierza w jakiś sposób jednak jakieś te informy do paczek w Champions przywrócić, bo gdyby tak się wydarzyło, to wydaje mi się, że nagrody w Champions troszeczkę blasku by zyskały, biorąc pod uwagę właśnie, że ci zawodnicy z drużyn tygodnia mieliby podwójne playstyle, byliby coraz lepsi i potem mając gwarancję do trzymania takich zawodników, no nie wiem, czy wymiennych, czy niewymiennych, pewnie w zależności od rangi i tak dalej, mogłoby to tak wyglądać, to myślę, że no mogłoby to bardziej zmotywować do rozgrywek weekendowych, bo powiem szczerze, że ta motywacja moja, przynajmniej osobista, nie wiem jak wasza, ale moja ostatnio do lig weekendowych jest ciutkę mniejsza. Troszkę ta motywacja zastygła. Dobra, drugi news związany z piątkowym eventem, który się pojawi, czyli Fantasy, FC Fantasy. I mamy tutaj informację już, jak zawodnicy, którzy się pojawią, będą mogli otrzymywać upgrade i jest możliwy aż poczwórny upgrade, taki jakby informowy, tak jakby 4 skoki informowe dla danego zawodnika, w zależności od, tak jak tutaj mamy przykład zawodnika ofensywnego, Jacka Grealisha, w zależności od tego, czy strzeli bramkę, bądź też zanotuje asystę w następnych 4 meczach ligowych, począwszy od startu eventu. Potem chodzi o to, czy jego klub wygra 2 z 4 spotkań, czy zawodnik wystąpi w 3 spotkaniach z 4, no i czy klub strzeli 11 bramek. No, ale myślę, że tutaj to może być troszkę ciężko, żeby 11 bramek strzelić, bo to prawie średnia 3 na mecz, także ten czwarty upgrade potencjalnie myślę, że może być troszeczkę cięższy do zdobycia. Także dwa takie newsiki dla was na to popołudnie w środę, a ja w takim razie przechodzę do zrobienia tego pika 86+. I powiem wam jeszcze jedno takie swoje przemyślenie związane z gameplayem, który aktualnie jest i tym, z czym muszę się mierzyć, grając w Ekstraklasa Games. I powiem tak, na początku jak zobaczyłem, że był update związany z usunięciem, no właśnie, usunięciem <laughs> Triveli, czyli strzału z fałsza, no to pomyślałem sobie, że to jest raczej krok w dobrą stronę, bo niektóre te strzały były przesadzone, ale nie wiem, dlaczego EA poszło w tę stronę, żeby te strzały właściwie całkowicie usunąć. Możliwość zdobywania bramek z fałsza została zredukowana praktycznie do minimum. Czasem, z rzadka, bo z rzadka, może coś wpaść, natomiast jest to na takim poziomie losowości, czy wpadnie, czy nie, że jak gram rozgrywki Pro versus Pro, właśnie Ekstraklasę Games, no to nawet widzę, że teraz gracze się w ogóle nie decydują na tego typu strzały, dlatego że jest to totalny random, czy to wpadnie, czy nie, a jednak jak grasz rozgrywki dla profesjonalistów, to starasz się zmaksymalizować swoje szanse na zwycięstwo w danym spotkaniu, więc wydaje mi się, że troszeczkę z tymi trivelami cały ten motyw osłabienia ich został jednak przesadzony. To powinno być uregulowane, wyregulowane na troszeczkę innym poziomie. Co mam na myśli? To znaczy, jeśli trivele były zbyt dobre, to można byłoby je zostawić na tym samym praktycznie poziomie, ale tylko przeznaczone dla strzałów na precyzyjnym wykończeniu, co wymagałoby jednak troszeczkę większego skilla od graczy, żeby za każdym razem użyć tego precyzyjnego wykończenia, które dawałoby potencjalnie taką samą szansę na zdobycie bramki strzelając z fałsza, jak przed tym update'em. No a inną kwestią jest w ogóle to, czy to było tak naprawdę zbyt OP, czy to było zbyt mocne, bo ja pamiętam, że ja nie traciłem zbyt dużo bramek z Triveli, naprawdę, no wystarczyło dobrze pracować tym bramkarzem na linii, ustawiać się tam nim w odpowiedni sposób i nie było z tym naprawdę większych problemów. Nie odczuwałem czegoś takiego, także troszkę myślę, że szkoda, że to poszło w tę stronę, że całkowicie to zostało usunięte, bo teraz mam wrażenie, że jest taki symulator troszeczkę jednak czekania, aż się zwolni jakieś podanie w polu karnym, żeby tam zagrywać piłkę i tam szukać sytuacji sam na sam, a jeśli chodzi o strzelanie z dystansu, to troszkę tych możliwości, troszkę ta możliwość strzelania właśnie została zabrana, ta najwygodniejsza, no bo jednak finezje myślę, że nadal są w porządku, ale nie aż tak skuteczne jak fałsze. No power shoty moim zdaniem super są, ale dla zawodników, którzy mają ten playstyle plus do power shotów. Dobra, no to zobaczmy tego pika. On kosztował 60 tysięcy monet, a tu dostaniemy no Renard w wersji ogniowej. Ja pamiętam, że ją trafiałem też z nagród za Champions, ale w tej drugiej wersji lodowej, a ta 71 tysięcy monet, 89 overalla. No chyba nikt inny tutaj się bardziej nie nadaje. No nie, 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 bo to wszystko i tak są dalej foderki. A Ginter, jak to wygląda? Christian Ginter? 23 tysiące monet też, dobra. No to biorę sobie Renard i w sumie nawet nie sprawdzałem, co w tym piku może najlepszego wypaść, ale jestem ciekawy, czy coś wam fajnego wypadło. Jeśli tak, to To dajcie znaka. No i co sądzicie oczywiście też o tych informach, bo to jest, wydaje mi się, dosyć ciekawy news, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia.